Wydaje ci się, że tak pozostanie już, lecz okazuje się, że nie, bo oto budzi się z nocy nowy dzień. Nieskalanie, czyste niebo, co było wczoraj, odeszło w cień. Niepamięci, niech się święci cud.
Śliczne kwiaty. Coś świętujemy?
Nie, ja tak dla pani.
Dziękuję. Już myślałam, że pan dzisiaj w ogóle nie przyjdzie.
Przepraszam, ale musiałem się pożegnać z... On nie pasuje do pani.
Kto?
Smutek. Nie pasuje do pani. Ze smutkiem pani nie do twarzy.
Ja też go nie lubię.
Za to lubi pani koty. Zwłaszcza rude. Zapach kawy, pieczonego ciasta, nalewkę z wiśni. Lubi pani żyrafy. Zasypia przy włączonym telewizorze i tak naprawdę woli pani zimę niż lato. Nie lubi pani kaktusów, prasowania i zupy pomidorowej.
A skąd pan to wszystko wie? Jest pan dziś jakiś inny niż zwykle.
Miłość czyni cuda.
Miłość. Zakochał się pan?
Mam wszystkie objawy. Już wiem, jak to jest.
Jak?
Jak? Chodzenie po wodzie, latanie, jak zamiana wody w wino.
Bardzo się cieszę, że mam tak pięknie zakochanego pacjenta.
Tylko że ja...
Tak?
Nie, nic.